Zapraszam serdecznie Państwa do Pałacu Przebendowskich i Keyserlingków na organizowaną przez Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej wystawę o życiu i twórczości znanego wejherowskiego, śmiechowskiego artysty rzeźbiarza Stanisława Nastałego. Będziemy mieli okazję zapoznać się przede wszystkim z bogatą twórczością rzeźbiarza, zobaczyć, w jakich warunkach pracował, jakimi narzędziami operował. Związany zawodowo przez trzydzieści lat z Politechniką Gdańską, miał duży wkład w renowację zabytków Gdańska. Był autorem, współautorem wielu pamiątkowych tablic, nagrody rzeźby Remusa, ale także z zamiłowania był malarzem. Malował głównie kaszubskie motywy, pejzaże, ale także wiele innych wątków pojawiało się w jego twórczości. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na tą bardzo niezwykle ciekawą wystawę.
Bardzo serdecznie chciałabym zaprosić Państwa na wystawę poświęconą twórczości naszego taty. Ta wystawa to dla nas bardzo osobiste przeżycie, gdyż niemalże z każdą pracą, które w większości są w zbiorach naszych w domu, łączy się jakieś wspomnienie i przeżycie. Ale myślę, że Państwo również znajdziecie w tej wystawie coś dla siebie. W pracach malarskich piękno naszej kaszubskiej małej ojczyzny, a w pracach rzeźbiarskich ciekawą historię z odbudowy Gdańska, a także z nagrody, która kiedyś była przyznawana tutaj w naszym mieście, czyli Remusa. Dziękując w imieniu rodziny za zorganizowanie tej wystawy, chciałabym serdecznie podziękować całemu muzeum na ręce pana dyrektora Tomasza Fopke za to, że odkryliście twórczość naszego taty, a szczególnie chciałabym podziękować kuratorowi tej wystawy, pani Benicie Grzenkowicz-Ropela, za zrozumienie, bardzo duże zaangażowanie i za odkrycie także dla nas bardzo ciekawych dokumentów z życia i pracy naszego taty w Politechnice. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Przygotowaliśmy dla Państwa ciekawą wystawę pod tytułem Kaszubski Remus ze Śmiechowa – Życie i twórczość Stanisława Nastały. Jest to wystawa złożona z dwóch części. Pierwsza część opisuje działalność rzeźbiarską, gdzie została przedstawiona aranżacja warsztatu rzeźbiarskiego Stanisława Nastały. Druga część wystawy prezentuje jego dorobek malarski. Przedstawia głównie pejzaż kaszubski, pomorski oraz piękną naszą kaszubską kalwarię w Wejherowie.
Wystawę można zwiedzać w pałacu od pierwszego lutego do końca czerwca bieżącego roku. W poniedziałki w godzinach od dziewiątej do dwudziestej pierwszej, natomiast od wtorku do piątku od dziewiątej do piętnastej, po wcześniejszym uzgodnieniu telefonicznym. Obowiązuje cennik dziesięć złotych bilet zwykły, pięć złotych ulgowy. Podczas zwiedzania należy stosować się do wymogów określonych w regulaminie zwiedzania w czasie stanu epidemicznego. Serdecznie zapraszamy.